Dziewięć drużyn rywalizowało o mistrzowski tytuł w tegorocznej edycji Strzałkowskiej Ligi Halowej Piłki Nożnej. Walka toczyła się do ostatniej kolejki. Ostatecznie po mistrzostwo sięgnęła Familiada Bertus Młodziejewice.
Triumfatorzy, drużyna Familiady Vertus Młodziejowice.
Myślę, że konsekwentnie budowaliśmy zespół od kilku lat. No i w końcu się udało. Patrząc przez pryzmat całego sezonu, yy, myślę, że mieliśmy najlepszy zespół w całej lidze. Patrząc na zdobyte bramki, no wiadomo, no parę punktów uciekło, ale to jest nieuniknione.
Drugie miejsce przypadło Dream Teamowi Brudzewo, trzecie Getin Bankowi, a kolejne pozycje zajęli Ergo Hestia, Warta Ciążeń, Stolarze, O S P Cienin Zaborny, Black and Yellow oraz For Fun Janowo. Wszystkie zespoły otrzymały pamiątkowe statuetki, a najlepsze nagrody finansowe ufundowane przez wójta gminy Strzałkowo. Przyznano także wyróżnienia indywidualne. Królem strzelców został Tomasz Jóźwiak z Familiady, a najlepszym zawodnikiem i bramkarzem Mariusz Rębowski i Patryk Larecki z Dream Teamu. Puchar Fair Play trafił do zespołu Black and Yellow.
Może liczba zdobytych bramek, pierwszy raz tyle, pomoc chłopaków przede wszystkim i dobra gra naszego zespołu. Założyliśmy sobie, że w sumie nic nie musimy, a można powiedzieć, że apetyt rósł w miarę jedzenia. Nie?
Tym razem zespoły rywalizowały w jednej klasie rozgrywkowej, a poziom był dość wyrównany.
Kolejny sezon jest już teraz za nami. Był lekki deficyt drużynowy, ale to działo się tak naprawdę na terenie całego powiatu i nie tylko, bo w Słupcy liga w ogóle nie wypaliła. U nas mimo wszystko było tych dziewięć drużyn. No, yy, może te dziewięć drużyn sprawiło to, że każdy miał szansę wygrać, bo jak wiecie, rok temu była pierwsza i druga liga, druga liga nie miała szans na nagrody pieniężne w formie czeków. W tym roku wszyscy mieli równe szanse na starcie.
Wszystkie chętne drużyny już teraz zapraszamy do udziału w lidze za rok.